Witam Was z całego serca. Cieszę się, że w tej przepięknej świątyni mogę stanąć, by właśnie w imieniu Chrystusa głosić Słowo Boże. Cieszę się niezmiernie, że te misje święte rozpoczynamy tak uroczyście, ze wspólnotą strażacką, a więc ludzi, którzy, którzy czuwają, którzy nieustannie są dyspozycyjni po to, aby spieszyć z pomocą potrzebującym.
dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jednostka nasza wstępuje do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i teraz nasz zasięg to nie tylko Kobierzycko, to nie tylko gmina Wróblew, ale możemy sięgać jeszcze dalej i nieść pomoc ludziom dla ratowania ich mienia, zdrowia i życia.
Moi drodzy, rzeczywiście największe podziękowania i gratulacje prezesowi, panu Marianowi Hadrianowi za jego determinację, wytrwałość, cierpliwość. Życzę, żeby święty Florian prowadził was w życiu prywatnym i w tej posłudze społecznej, jakim jest strażactwo. Wszystkim na najbliższe dni, miesiące, lata. Szczęść Boże. Dziękuję bardzo.
Ja jestem tutaj po to, aby w imieniu Ochotniczej Straży Pożarnej w Kobierzycku, Koła Gospodyń Wiejskich w Kobierzycku oraz wszystkich mieszkańców wsi Kobierzycka najserdeczniej podziękować naszemu prezesowi. Zapraszam prezesa tutaj do siebie. Płakać mi się chce, wzruszona jestem strasznie tym dniem.
To nie, to nie!
Miarą człowieka jest jego sukces. W tym wypadku sukcesem jest strażnica. I to jest wypadkowa wielu energii, która się stworzyła w jedną synergię w postaci tego obiektu.